Siemanko, z tej strony Blanka. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać slajma. Będziemy robić slajma. <laughs> Na razie tyle zrobiłam, ale będziemy używać tego brokatu, sody, waciku na wszelki wypadek, wodę, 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 woda, soda jest najważniejsza, woda jest soda. <laughs> Dobra, ja już tutaj trochę wlałam kleju i teraz powinniśmy dać trochę brokaciku, więc zaczekajcie, jak otworzę ten brokat. Brokat. O, otworzyłam! Ej, otworzyłam ten brokat. Trochę jeszcze chyba wystarczy. Tu tak na razie. Dobra, damy na razie tu brokat. Teraz rozmieszu. Więc teraz rozmieszu, mieszu, mieszu. Takie mieszu, mieszu. Wow! Słuchajcie, jak to rozmieszam, bo to mi trudno się jedną ręką robi. Chyba za mało dam kleju trochę, więc trochę dam więcej kleju. O, teraz wystarczy. Pół kleju z... No, coś tutaj wychodzi. Dam troszkę więcej brokatu. O Jezus, za dużo. Na razie mi takie bajerstwo wychodzi. Dam troszkę, o wiele, troszkę więcej brokatu. Zaczekajcie, jak rozmieszam. To mieszu, mieszu, mieszu. Dobra. Teraz powinniśmy czekać. To się rozleży całe. To się tutaj, tak wiecie, że się rozkłada tak na całe. Teraz powinniśmy dać wodę. Wodę. Wodę powinniśmy dać. Wodę. Ty, przypadkiem nie troszkę sody. O, już zapomniałam. O nie. No zrobiłem próbę 2! <laughs> Dobra, no, dajmy wodę. A, sodę otworzymy. Czekajcie, jak otworzę. Gdzie są moje nożeczki? O, nożeczki! Chodź, opowiem ci bajeczkę.
O Jezus. Nie chce mi się otworzyć. O. Ale nie chce mi się otworzyć. O. To jestem ja. Nie chce mi się otworzyć. O. Dobra, otworzyło mi się. Soda mi się otworzyła. Otworzyłam sodę. Damy troszkę sody. Oj! Dobra, to jest woda, woda, woda. Woda. O Jezus, chyba za dużo wody. Czekajcie, jak rozmieszam. Chyba troszkę za dużo wody, a mało sody. O, dużo tej sody jest teraz. Troszkę kleju. Chyba dodaję za dużo sody. Nie za dużo sody, tylko za dużo wody. Co mi wyszło? Totalna kupa. Można by rzec tak brzydko. No. Totalna kupa. To jest woda! Rozmieszana z klejem. Gdzie? Myślicie, że to slime, ale to woda. Spróbuję coś wziąć na łyżce. Tu widzę, że na łyżce trochę jest. O kurde. Przepraszam, ale czegoś tu jest slime, ale czegoś tu za dużo dałam. Czuć. Ej. Ej, no slime. Nie, spadł mi. Nie. To musimy wziąć. Trzeba zrobić drugą szansę robimy! Zaczekajcie! To na razie se zaczeka. Może to potrzebowało tylko... Nie wiem. Ale zaczekajcie.
Może wtedy dam strzykawki trochę. Że wodę trochę strzykawką. Czekajcie, napełnię wodę strzykawką. O! Dobra. Mam napełnioną wodę! Napełnioną wodę mam. Wiecie? O nie. Wypiłam tą wodę. Znaczy w sumie tyle wody tylko. Ale dobra. Eksperyment numer 2. Tutaj. Czeka se spokojnie. <laughs> Eksperyment numer 1. Dobra. No to najpierw klej, co nie? No to klej. Leci klej. Ela, ela. Klej się kończy. Klej się kończy. Ty, a może używam złego kleju? To też myśl. To też jest jakaś myśl, ale zostawię już. Tyle kleju zmarnowałem.
Klatka? Co za film?
Cicho. Nagrywam filmik na YouTube. Nawet cię nie widać. <laughs> To mój dziadek. <laughs> Dobra. Damy teraz trochę brokatu. Ej, no Jezus, nie mogę. Nie mogę otworzyć brokatu, którego tylko... O, otworzyłam. Otworzyłam. Dajmy brokat. Pyk, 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 pyk. Coś nie pykło. Dobra, szybko przymykamy. O, dobra, jest. Dobra, teraz dajemy troszkę wody. Dam wody, dam wody. Teraz sody daję. Tak troszkę sody. O kurde, za dużo sody. Na pewno teraz za dużo sody, o wiele za dużo. Więc szybko, szybko woda, woda, woda. Woda musi ratować.
Dobra, dobra. Tak na razie mi wychodzi. Bierzemy łyżkę, znak z poprzedniego eksperymentu i mieszamy, mieszamy. Mieszamy. Ej. Ludzie. Ej, ludzie, on jest trochę taki... O kurde, rzadki jest, ale... Coś... Robimy coś, robimy. Postęp! Ludzie, postęp! Zobaczcie. Postęp. Ten. Mamy. Czekajcie, nabiorę? Widzicie? Uuu, ej, slime! Taki chwilowo. Taki sobie weźmiemy troszkę. Tyle. Ej, czekajcie, co? On jest bardzo rzadki. Ej, ale nam się udał slime, ale znów za dużo wody. Dobra, damy troszkę więcej kleju. Brokatu już nie. Dobra, brokat też dajemy. O kurde, cały wsypałam. Cały wsypałam brokat. Cały wsypałam brokat. <laughs> Czekajcie. Soda teraz. Teraz soda, soda, soda. Soda, soda, soda. Dużo, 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 dużo. Dobra. O nie, chyba za dużo. Dobra. Woda, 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 woda. Tyle. Wystarczy. Tutaj. Woda. Dobra. Leci. Leci. Ej. Leci. Klej jeszcze. Mieszo, mieszo. Dam to na razie tu nas to żyć, nie umierać.
Daję to na biurko. Daję to na biurko. Chodzi kasza. Powinien mi wyszedł slime. Ale wątpię, ale jest tu kasza. Jest tu kasza, ludzie, jest tu Ej. Ej. <gasps> Czekajcie, ja to rozmiętolę. Dodam do siebie. Miętolić. Ej, wychodzi coś tu nam. Górka idzie. Coś stworzyliśmy. Na pewno wiem, że coś stworzyliśmy. Kurde, ale trudno. Coś stworzyliśmy tutaj. Spakuję to do woreczka. Nie, to tam... Ła! Czekaj, wezmę papier na razie. Wezmę papier. Wytrzę ręce. I coś stworzyliśmy. Coś ludzie stworzyliśmy. Tutaj trochę... O Jezus. No. A nie, nie mogę zrobić. Ale coś ludzie stworzyliśmy. Coś stworzyliśmy! I to twardnieje. <gasps> Ej. To nie jest slime, ale taki w dotyku jak piasek, ale nie piasek. Jakby... Ej, jakoś... Ej, chyba zrobiliśmy własną zabawkę. <laughs> Slime plus piasek. Trochę ja tu rozmiętolę, czekajcie. Kurde. Woda leci z tego. Wezmę to na rękę. Ty, ale fajny. Fajny w dotyku. Fajny w dotyku. Ale dziwny jest. Ej, on się rozciąga. Ludzie, wyszedł nam slime. Ja robiłam z mamą aż dwie próby, co nie? Na drugą próbę też nam się nie udało. Ja zrobiłam sama teraz jedną próbę. Jedną próbę sama i nie wyszło. I druga próba. Słuchajcie, ja wam pokażę teraz.
Chodź, opowiem ci. Widzicie? Mogę się tym bawić normalnie. Widzicie? O. O. Się rozciąga się. Proszę. Rozciąga się. Zrobiłam własnego slajma. Bo to miał być, był z netu, ale nie było, trzeba było cały kubek wody wlać. A ja wlazłam tylko parę strzykawki tylko. I wyszedł mi. Jakby nie wyszedł, ale coś wyszło mi. Jeszcze są resztki, chcę się nimi pobawić. O! Slime. Gdzie? Ciągnie. Ej. Wyszedł nam slime. Nie slime, ale jakaś rzecz o smaku glut. Ale teraz zauważyłam, bo jak robiłam tego slime'a, to ten klej to jest klej papier, widzicie? Klej zmazywalny, papier, machę, dekoracje, kolaże i wiele więcej. To jest glue, to znaczy, że taki... To jest slime, ale nie slime. Coś takiego właśnie to jest. Że jakby można robić do niego slime'a, ale nie można, bo by nie wyszedł. A co my ludzie osiągnęliśmy? Zrobiliśmy slime'a! I jeszcze tu zbieram resztki. Tutaj, ale i tyle mi się udało. Dobra, ja to posprzątam. Wiecie, teraz chapter 1. Sprzątanie. Jezus, ile, jaki mam... O! Chodź, opowiem ci bajeczkę. Na, na, na. O, zostały jakieś tu części od slajma. Dam je do slajma. Dobra.
Ale udało nam się slime. Można nie powiedzieć. Nie. Jakaś rzecz, która nie... Ej. Ej. Ludzie, ja to dotknęłam i normalnie czuję. Widzicie? Ej, widzicie? O kurde. Bierzemy stąd też. Bierzemy z... Ej, chyba numer 1 też się udał. Czekajcie, wezmę to do końca wszystko. Normalnie czuję. Ile tu tego... Wyjęłam to. To jest na razie takie... Jak... Jezus, ale się łączy. Łączy się. Widzę się klej, klej, klej. O Jezus. Nie mów, że... Ja miałam zrobić na przyrodę tego gluta, bo nie miałam do niego najpierw składników i miałam zrobić w domu. Zobaczcie, wychodzi mi. Nie wychodzi, ale kupa na razie jest. Ale... <laughs> Cisnę jeszcze z niego wodę. Wyszedł mi kolejny. Widzicie, zobaczcie. Wyszedł mi, klei się. Nie rozwala się tak szybko. O, teraz. Dobra. Mamy już dwa slajmy. Ale bajer. Taki malutki i taki. On już tak... Ty, on trochę tak zrzędniał, ty nie powiem, czekajcie. Da się nim bawić, ale jest bardzo bardzo, bardzo twardy. Jezus, on jest taki twardy, że dam wodę na niego. Jezus, jaki on twardy jest ten pomarańczowy. Ej, on się rwie, on się już tak nie rozciąga. Ale chociaż coś wyszło. Co nie? Ten co teraz wziąłem go, to on jest bardzo rozciągliwy. Bardzo. Bo ja te slajmy nie kupiłam, bo nawet jakbym kupiła, to ludzie, powiem wam, że nie kupujcie nigdy w życiu slajma w jakichś sklepach, byle jakich, że najlepszy slime ever, nie wiem, tam będzie pisała slime, tam do tego zakręcaj to. No i dobra. Robiłam wszystko zgodnie z planem, jak z jednym slime'em, z którego miałam tutaj. Mam tutaj. Nie widzicie, bo tu macie czarną dziurę. Ale dobra. Miałam jeden slime'a.
I ten. I normalnie się nim bawiłam. I w jednym momencie on mi się tak zaczął kleić do rąk, że aż nie mogłam jego odkleić. Zaczął mi się przylepiać. Ja go odklejałam, a on mi zaczął się przylepiać i normalnie nie chciał mi się odczepić od rąk. No i ja się przestraszyłam, więc dobra. Musiałam jakoś to zrobić, bo jakbym wzięła właśnie tego slajma, jakbym wzięła tego slajma, jakbym wzięła tego slajma, jak ponieważ ten. No i normalnie to był nietrujący ten. To był normalnie, jak to się nazywa? To był nieprawdziwy slime. To był bardzo, bardzo sztuczny. Ale te mi się udały. Z kleju, co którego się tak naprawdę klei, że zobaczcie, tu jest na przykład coś, tak tutaj kleję, daję sobie tutaj brokacik i ładnie to już wysyka i tak ładnie będzie błyszczało. A co ja zrobiłam z tego? Dwa slajmy! Ale te są bardzo rzadkie, więc trzeba je umywać albo je zamykać gdzieś właśnie. Ale da się nimi bawić. Dobra. W dzisiejszym odcinku już kończymy to wszystko. I zaraz, jak to wyślę na YouTube, to tak nie robimy kolejny odcinek, więc wpadajcie na jeszcze drugi, bo dzisiaj nagram 3 odcinki. Jeden to teraz slime, drugi to będzie, to poznacie się, trzeci, to mogę wam zdradzić w sumie, że to będzie Roblox, a drugi, a drugi pomysł to będzie Stumble Guys. Więc teraz będę, po tym jak to posprzątam, zagramy sobie w Stumble Guysa. Więc na razie widzowie, siemano, cześć.